Postępuje, cały osiedle pójdzie.
Na ulicy Wspólnej wydarzyła się dzisiaj awaria. Ulica w tej chwili jest zamknięta. Służby miejskich wodociągów i kanalizacji są na miejscu. Za chwilę przystępujemy do usuwania tej awarii. Myślę, że co do przyczyn awarii za wcześnie w tej chwili mówić. Na pierwszy rzut oka wygląda to, że jest to awaria kanalizacyjna. I tyle mogę na ten temat powiedzieć. Jesteśmy na miejscu. Sprawa wydaje mi się, że jest pod pełną kontrolą. Przystępujemy do usuwania tej awarii. Będziemy się starali, aby utrudnienia były możliwie jak najkrócej, ale zbyt wcześnie, żeby wyrokować, ile to będzie godzin trwało. Ja na tę chwilę nie znam zagrożeń i mieszkańcy powinni spać spokojnie.
Leci pęka wszystko.
A ktoś tak wjechał w momencie, że się zawaliło. Ja pierdzielę, teraz to już jest strasznie człowiek.
Ale weź zobacz, jak jechał samochód albo co.
A potem tak.